Infovide-Matrix SA. Dostawca usług doradczych i rozwiązań IT dla biznesu.
Klient przyszłości to jest klient, któremu będziemy oszczędzać pieniądze i czas.
Czas rozrywany między mnóstwo kanałów społecznościowych, mnóstwo kontaktu z innymi użytkownikami, ten nasz czas staje się tym podstawowym zasobem naszej gospodarki.
Z punktu widzenia firmy, którą reprezentuję, która jest głębokim back-office'em banków, no to nawet do nas docierają sygnały, że postawy klientów zmieniają się. Klienci żyją w świecie coraz bardziej natychmiastowym, mogą przesyłać SMS-y, mogą przesyłać MMS-y, współpraca, akcja, reakcja, wysłałem, widzę odpowiedź. Wszyscy oczekują, że tak samo będzie dokładnie w przypadku no w sumie tradycyjnego świata bankowości.
Coraz bardziej istotny zaczyna być wpływ znajomych, kolegów, znajomych, którzy mają podobne hobby, na naszą decyzję.
I na dzień dzisiejszy docierają do nas setki komunikatów. Tym zasobem, o który walczą firmy, o który walczą korporacje, o który walczą instytucje, jest uwaga użytkownika. Jest ten moment koncentracji, w którym przyciągamy naszego klienta, jesteśmy w stanie temu klientowi coś sprzedać. W chwili obecnej coraz częściej pojawia się na rynku takie stwierdzenie jak ekonomia zaangażowania, czyli walczymy o zaangażowanie użytkownika. Już nie liczy się to, żeby ktoś był naszym fanem na Facebooku, ale żeby był fanem zaangażowanym. Nie liczy się to, żeby ktoś odwiedzał nasz serwis, ale żeby w tym serwisie dokonywał transakcji.
Widać dosyć aktywne kampanie pozyskaniowe operatorów, które opierały się na aspekcie społecznościowym, gdzie można było polecać iluś znajomych, którzy przychodzili do sieci, dostawało się jakąś gratyfikację z tego tytułu. Jest to szczególnie istotne nie tylko w procesie pozyskania, ale również w procesie zatrzymania, kiedy widać wpływ grupy znajomych, która zaczyna zmieniać swój wzorzec dzwonienia, zaczyna przenosić się do innego operatora. No jest coraz większy nacisk na daną jednostkę, żeby również do innego operatora się przeniosła.
Co z tego ma marka, że ma milion fanów? Trzeba zatrudnić cały sztab ludzi, którzy będą pracowali nad tą społecznością, aby ona była użyteczna dla marki. Z drugiej strony, jak sobie popatrzymy na efekty takiej komunikacji, porównamy sobie zaangażowanie społeczności pod postem, który dotyczy nowej promocji, na przykład operatora komórkowego, a tak zwanym żebrolajkiem, tak? Żebrolajkiem, czyli śmiesznym obrazkiem z kwejka, z demotywatorów, to się okaże, że post z promocją ma 10 lajków, 100 lajków, a post żebrolajk, tak, ma ich na przykład 1000, tak? I tak naprawdę pytanie, jaka jest użyteczność tego fanpage'a?
Wszystkie nowoczesne modele biznesowe, tak jak na przykład model free to play w grach, Czy freemium, tak? To jest troszeczkę odmiana free to play, czyli model, w którym użytkownik coś dostaje za darmo i my zakładamy, że mu coś sprzedamy w pewnym momencie, opierają się na zasadach ekonomii zaangażowania. My dajemy użytkownikowi, klientowi coś za darmo, liczymy, że on się zaangażuje, a w momencie, gdy się zaangażuje, ten użytkownik dokonuje zakupów. Modele marketingowe zmieniają się z modeli opartych o oglądanie, o czytanie, o pokazywanie czegoś użytkownikowi, na modele, które premiują wejście z tym użytkownikiem w interakcję.
Ambicją marki HBO było z jednej strony zbudowanie pewnego długofalowego programu angażowania fanów. Mają świetny content i nie chcieli absolutnie angażować ich używając tych tak zwanych żebrolajków. No i tutaj przyszło im z pomocą właśnie Gamfi. Fani, którzy są zgromadzeni na fanpage'u, przekierowywani są do aplikacji, w której zaczynają wykonywać działania promocyjne na rzecz marki. Taki użytkownik wykonuje takie zadanie i nie zdaje sobie sprawy, że już zaczęliśmy go wciągać do gry.
My mamy do czynienia z internetem rzeczy, ale także z siecią społecznościową rozumianą jako sieć relacji między ludźmi, między fizycznymi ludźmi, którzy gdzieś tam się poruszają po mieście i wchodzą w różnego rodzaju relacje.
Na premierę trzeciego sezonu Gry o Tron zrealizowaliśmy, można powiedzieć, grę miejską. Jest dosyć prosty scenariusz, w którym można wygrać audiobooka Gry o Tron. Wystarczy zeskanować 5 różnych QR kodów, które są umieszczone na plakatach. Ludzie kradną te plakaty z tych City Lightów. Myśmy to wykryli w taki sposób, że bo ludzie sobie tam podpowiadali, tak, gdzie są jakie kody, żeby zebrać całą kolekcję. Ktoś gdzieś pojechał na przystanek i okazało się, że nie ma. Że fani po prostu tak, no to jest wandalizm, tak, ale kradną te plakaty, bo chcą je mieć w domu.
Przykładem akcji społecznościowej była akcja z wirtuala do reala. Użytkownicy mieli za zadanie napompować piłkę i pobić rekord Guinnessa. To powietrze z pompki wysyłanej z internetu podążało wirtualnym kablem, można sobie tak wyobrazić, że poprzez miasto światłowodami, ethernetem, aż trafiało na ten wielki ekran. To, co jest najważniejsze, to, że w tej akcji udało się pobić rekord Guinnessa. To powiązanie tego efektu, że ja widzę, że to moje powietrze idzie z internetu do realnego świata. To powiązanie tego efektu lokalnego, czyli że cały naród pompuje swoją piłkę w Warszawie. I to powiązanie tej nagrody w świecie rzeczywistym, czyli tego, że w świecie rzeczywistym faktyczny dom dziecka w danym miejscu był beneficjentem, spowodowało, że ta akcja się udała.
Gamifikacja jest właśnie wykorzystaniem zaangażowania tworzonego przez mechanizmy gry, tej czasami niesamowitej pasji do tego, żeby osiągać efekty biznesowe, efekty społeczne, efekty marketingowe, efekty edukacyjne. Trzeba sięgnąć trochę głębiej do psychologii człowieka, do tego, jak reaguje na nagrody, do tego, jak reaguje na kary. Istotna część tej psychologii opiera się o schematy oparte o wzmocnienie pozytywne, czy schematy nagród. Jeśli w chwili obecnej na świecie jest jakiś rynek, który koncentruje się głównie na schematach nagród, to jest to rynek gier. I to, co się dzieje w ciągu ostatnich kilku lat, to jest przenoszenie tych schematów z rynku gier do rynku typowych usług biznesowych.
My dajemy fanom marki narzędzie, bym powiedział, w postaci takiej tuby marketingowej, tak? Czyli jeśli ja jestem zadowolony, to angażuję się w grę, która pozwala mi jak gdyby głosić przekaz marki, tak? Pozwala mi się głębiej zaangażować w produkt, ściągać swoich znajomych i dzielić się tym, co po prostu ja uważam, że jest fajne.
Że możemy zmienić zachowanie klienta banku w sytuacji, w której na przykład zależy nam na tym, żeby nasi klienci sami dbali o swój rating kredytowy, czyli na przykład w odpowiedni sposób zarządzali swoimi finansami. Podpowiadanie im codziennych czynności, czyli codziennych dobrych praktyk, nagradzanie ich za dobre praktyki i nie nagradzanie ich za złe praktyki powoduje, że tak de facto wytwarzamy sobie pewnego rodzaju nawyki. Sednem gamifikacji jest ta podróż. Jest ta podróż z użytkownikiem, w której my mu jakby stawiamy wyzwania, przeprowadzamy go przez różnego rodzaju miejsca, wprowadzamy różnego rodzaju elementy gry. Pytanie o to, jak chcielibyśmy na co dzień żyć czy pracować. Czy interesuje nas praca, która nas nudzi, czy praca, która nas stresuje, czy interesuje nas to, żeby w tej pracy był flow od momentu wejścia do biura do momentu wyjścia, żebyśmy jakby realizowali własne pasje. Wydaje mi się, że tutaj gdzieś gamifikacja dotyka takiego aspektu filozoficznego, który dotyka motywacji, dotyka też pasji, dotyka tego, co robimy, jak to robimy.
Wdrożenie przelewów natychmiastowych powoduje konieczność zmiany sposobu myślenia po stronie banków, bo z jednej strony jest to zmiana filozofii działania, czyli tych pieniędzy w drodze, umownie mówiąc, do tej pory, na możliwość budowy szeregu nowych usług, które są oparte o przelewy natychmiastowe.
Nie jesteśmy już tylko w kategorii usług telekomunikacyjnych, które tak naprawdę są bardzo podobne do siebie, ale zaczynamy wchodzić w kategorię usług zupełnie innego rodzaju. Czy to rozrywka, czy to może być praca, wtedy kiedy, nie wiem, mailujemy, pracujemy wspólnie nad jakimś dokumentem. Także to zaczynają być inne kategorie usług. Powinniśmy zacząć od tego, że usługi powinny być konstruowane w taki sposób, żeby być dopasowane do różnych typów osób czy do różnych typów klientów.
Istnieje 5 zasad obsługi klienta. Pierwsza to z nich określ dokładnie to, czego potrzebuje. Druga to kiedy potrzebuje i jakie cechy musi spełniać ten produkt i usługa, żebym był zadowolony. Kolejna z nich to jest oszczędzaj moje pieniądze i oszczędzaj mój czas.
Jeżeli będziemy w stanie w procesy operacyjne wprzęc informacje pochodzące ze środowiska BI-owego, to będziemy w stanie osiągnąć zupełnie nowy efekt. Kiedy klient przy telefonie na call center otrzymuje dodatkowe rekomendacje, które wynikają z tego, co temu klientowi może się przydać. I wtedy zwiększamy też satysfakcję klienta, bo oferujemy mu to w międzyczasie, przy okazji załatwiania innej sprawy.
Za każdym razem, jak dajemy klientowi jakąś usługę, to w celu rozwiązania jego problemu. Cały sekret w Lean Management polega na tym, że nie ma żadnego sekretu. Iść do gęba, gęba to jest miejsce, gdzie dodajemy wartość do klienta, miejsce pracy, obserwować proces i dzielić go na 3 rodzaje czynności. Wartość dodana, czynności konieczne, czyli czynności, za które nie płaci klient, ale musimy je wykonywać z uwagi na obecne procesy, jakieś restrykcje KNF-u czy innego regulatora. I czyste marnotrawstwo. I tego marnotrawstwa w procesie jest minimum 50%. To jest niewiarygodne, że 4 godziny pracy z 8 jest efektywnie wykorzystane przez pracownika. Reszta to wyjaśnienia, szukanie informacji, poprawianie braków i błędów. I uczymy na przykład menedżerów z usług w środowisku produkcyjnym, jak dostrzegać proces excellence i jak można to transferować do usług.
Przez wiele lat organizacje dążyły do tego, żeby każdy dział organizacji mógł postrzegać klienta w ten sam sposób. Czyli mówiło się o projektach Single Customer View. Wyzwanie zmieniło kierunek. W chwili obecnej to nasz klient przez te wszystkie kanały elektroniczne musi mieć single company view.
Większość firm usługowych na hasło CRM zapala żarówkę w głowie i mówi system. To dostawca przyszłości to będzie dostawca, który zrozumie, że Customer Relationship Management to jest relacja, którą buduje się z klientem trzema nićmi. Pierwsza nić to jest umysł. Robię z tobą biznes, bo się znasz. Druga nić to jest serce. To jest nić emocjonalna. Robię z tobą biznes, bo cię lubię. I trzecia nić to jest nić kieszeni, czyli nić pieniędzy. Robię z tobą biznes, bo mi się opłaca.
Jeśli mamy tą całościową wizję, całościowe spojrzenie na to customer journey, a nie tylko pojedynczymi kanałami, silosami, poszczególnymi wdrożeniami, wydaje mi się, że jesteśmy dość blisko takiego modelu, w którym możemy wytworzyć ten flow, tą relację z klientem, która polega na tym, że po prostu klientowi się z nami fajnie żyje, fajnie pracuje. My jesteśmy dla niego tym partnerem w podróży, a nie przeszkodą w podróży.
I mitem jest to, że procesy usługowe powinny być skomplikowane. Jak one dzisiaj wyglądają? Wchodzi coś do procesu.
Znów się udało. No dla usług jest teraz moment, gdzie trzeba zakasać rękawy i wziąć się do roboty, ale do tego jest potrzebna zmiana mentalności. Jak to wygląda? Mój menedżer podchodzi do mnie i mówi, kazali robić lean, dajcie pomysły. Tak, więc od 14 do 15 dają pomysły, a później na godzinę wracają do roboty, mówią uff. I taki system nazywamy on off improvement. To nie działa. Obojętnie co robię, zastanawiam się, czy jest lepszy sposób. Wyobraźcie sobie, że robi to 80% waszych pracowników, a liderzy pomagają im rozwiązywać te problemy. Firmy z sektora usług finansowych czy telekomunikacji dzisiaj za dużo ciągle zarabiają i opierają się na opiniach, które opiera się na doświadczeniu, które opiera się na opiniach. Zadajcie pytanie firmie usługowej, ile coś trwa. Ile trwa pisanie umowy? Ile trwa weryfikacja danych klienta? Za każdym razem odpowiedź jest, to zależy. A zapytajcie właściciela firmy produkcyjnej, on będzie wiedział, bo jak nie wie, to nie żyje.
I większość procesów funkcjonuje bardzo podobnie u różnych operatorów i jedyne, co można robić, to tuningować te procesy w najrozmaitszy sposób po to, żeby poprawić swoją efektywność w jakimś procesie o 1% czy o 2%. Ale to zaczyna być realny wpływ na konkretny wynik tego procesu i na wynik firmy w ostatecznym efekcie.
Że jesteśmy w stanie wartościować użytkowników po tym, jaką wartość marketingową każdy z nich, każda pojedyncza osoba dostarcza danej marce.
W ostatnich 2 latach powstało 90% wszystkich danych, które zostały wytworzone dotychczas w świecie. Z czego, co jest bardzo istotne, 80% tych danych to są dane, które tworzymy na blogach, które tworzymy na sieciach społecznościowych, które tworzymy w opisie dokumentów, w mailach, w SMS-ach. I to marketingowcy chcieliby wiedzieć, jak firma jest postrzegana u klientów w ich naturalnym środowisku.
W biznesie telekomunikacyjnym bardzo ważne jest korzystanie z wiedzy o kliencie, no bo to jest podstawa, która umożliwia nam właściwe dobranie usługi do danego typu klienta. Korzystając z dowolnej usługi telekomunikacyjnej, bankowej czy jakiegokolwiek innego medium elektronicznego, zostawiamy tych śladów bardzo wiele.
Dwie osoby dokonują płatności kartą w tym samym miejscu. Jeden raz może być przypadek, drugi, ale trzeci co 2 tygodnie z pewną regularnością może się okazać, że to są znajomi, mimo że nie mamy żadnych informacji na temat tego, że oni są znajomymi. Możemy wyciągnąć takie wnioski. Jeśli ktoś kupuje części do roweru, ma rower, ktoś kupuje karmę, to wiemy, czy ma kota, rybki, czy ma psa, czy ma zupełnie coś innego. Jak się wczytamy się jeszcze w jego, że tak powiem, kontakty poza naszą firmą, to myślę, że dużo bardziej jesteśmy w stanie spersonalizować do niego ofertę, mówić do niego jego językiem,
Oczywiście czym innym jest analizowanie tego typu informacji pod kątem stworzenia nowej usługi, kiedy nie patrzymy na pojedynczego klienta, ale zupełnie czymś innym będzie analizowanie tych danych na poziomie klienta, bo wtedy klient może czuć się źle i trzeba pamiętać o tym, że musi to być robione z zachowaniem wszelkich zasad prawa telekomunikacyjnego i z zachowaniem zdrowego rozsądku.
W konsekwencji jest ciekawe pytanie, czy banki zdecydują się na tego typu działania jak Google, między innymi po to, żeby lepiej swoje oferty do potrzeb klientów dopasować.
Big data dotyczy klienta. To jest pierwszy obszar, który każdy z nas chce analizować. Następuje taki moment, w którym wszyscy, że tak powiem, dobierają się do tego klienta ze wszystkich możliwych stron.
A która z firm dobrze będzie w stanie zbadać satysfakcję klienta lub brak satysfakcji, bo to też jest często szczegółowe, będzie wygrywać na rynku tylko i wyłącznie wtedy, jeśli będzie w stanie reagować.
To, co jest istotne, to taki aspekt, który jest nowym elementem prowadzenia analiz, mianowicie łatwość dowiedzenia się, co z tych analiz wynika, albo dlaczego w jakiejś analizie pojawiła się taka, a nie inna liczba.
Wkraczamy w taką erę, gdzie nie tworzymy raportów statycznych, tworzymy modele. Modele zrozumienia klienta. To, co jeszcze 5 lat temu nie było dostępne, to była moc obliczeniowa komputerów i nie posiadaliśmy też tyle danych. W tym momencie zetknęły się dwie istotne rzeczy. Posiadamy bardzo dużą ilość danych i posiadamy moc do ich przetworzenia.
Na spotkaniu tygodniowym KPI-owym widzę analityka, który po zadaniu pytania, a dlaczego tutaj nam wzrosło czy spadło, zaczyna obracać dużym zbiorem danych, pojawiają się jakieś magiczne wykresy, coś zaznacza i jest wynik. O, to ten telefon albo to konkretne zjawisko udało się znaleźć. Dzieje się to w sposób interakcyjny. Jest to pewien dowód na to, że wkraczamy w zupełnie inną sferę możliwości analizy danych, która kiedyś była niedostępna.
Przez ileś lat tak niewiele się działo w tym momencie. Wprowadzaliśmy systemy analityczne, doskonaliliśmy je do granic możliwości, a teraz wchodzimy zupełnie w nowy obszar nieznany. On jest dla nas nieznany. 2 lata temu IBM udostępnił komputer, który nazwał Watson od założyciela firmy IBM, który potrafi rozumieć ludzką mowę, a wystąpił w takim teleturnieju, który się nazywa Jeopardy. W Polsce to było nazywane kiedyś Vabank. Wystąpił w tym teleturnieju przeciwko dwóm najlepszym graczom w całej historii. Na postawione pytanie musiał udzielić odpowiedzi w przeciągu 1 do 2 sekund. Pytania były bardziej zawoalowane, zawierały kontekst. Jeśli już odkrył, do czego dotyczy pytanie, musiał przeszukać wszystkie bazy danych, jakie miał w tej chwili i odpowiedzieć z pewnym prawdopodobieństwem, bo to jest zawsze pewne prawdopodobieństwo, ale to daje nam przykład, że możemy w przyszłości zadawać komputerowi pytania. IBM przewiduje w najbliższych 5 latach nie tylko będą rozumiały naszą mowę, również będą potrafiły rozpoznawać obrazy. To są rzeczy, które Które tak naprawdę uczymy się, gdzie one mogą mieć zastosowanie. Musimy cały czas się rozwijać, świat cały czas się rozwija, klienci się cały czas zmieniają. W związku z tym firmy też muszą się <laughs> cały czas zmieniać. To jest takie, nie wiem, czy to można nazwać, ale błędne koło.
Infovide-Matrix SA. Dostawca usług doradczych i rozwiązań IT dla biznesu.